Znowu wywalił. Próba numer dwa. O, działa. A więc siemaneczko wszystkim, ja jestem Kowarek wot Classic. Witamy w wersji zero siedem zero. dwadzieścia dziewięć tysięcy graczy tylko na szczęście. Będziemy mogli sobie zagrać na spokojnie. Słuchajcie, lecimy! Lecimy z koksiorem. Zagramy sobie dzisiaj yy, ze dwie, trzy bitewki. Zauważyłem, że mam cztery tysiące golda, więc pierdykniemy sobie tutaj yy, czołg premium. Tylko jak, jak, jak? O, może kartoflem sobie dzisiaj zagramy, czekaj. A to zobaczcie, cwaniaczki, dziewięć trzysta. No. Szukam jakiejś innej ósemeczki jeszcze. Na wizji. O, mamy K W pięć, no ale nie. A tu? A, dobra. Kupujemy kartofela. Kupujemy kartofela. A, tak. Kupujemy sobie miejsce w garażu. A już nie będę tego ciął, bo się po prostu nie opłaca. A, nie to chciałem. Sklep chciałem. Tak jest. Kupujemy sobie kartofelka. Oczywiście przyspieszone szkolenie. Kupujemy moduły. Ale to będzie wisienka na torcie. To będzie dopiero druga bitewka tym czołgiem. Najpierw pierwszą zagramy sobie tierem trzecim. Yy, a, damy sobie to. Że tak powiem, standardowy zestawik. A, możemy polecieć. Tak, to jest classic. Okej. No, kurde, mogłem kupić. Nie, nie zdajecie sobie sprawy, jak żałuję, że wtedy w te święta nie kupiłem w kalendarzu zakichanym. Dobra, lecimy. Matchmaking plus cztery. A, dobra, nieźle.
A więc
Przełęcz, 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 przełęcz. Kurde, zobaczcie, jak to wyglądało. Artylerii tu jest od... Nie chce mi się nawet mówić, na, na streamie miałem rage'a potężnego. Ludzie tutaj tylko grają artylerią. Zobaczcie. A tamte standardy grafika wcale nie była taka zła. A czemu gramy M dwa? Bo M dwa ma tutaj trolla. Znaczy no w zwykłej wersji gry też ma. Ale tutaj wydaje mi się, że lepszy jest. Lecimy. Zobaczymy, czy jeszcze przywrócą ten tryb. Byłoby fajnie. Za jakieś B T S V-y.
No i zobaczymy, czy arta weźmie mnie za cel. No, mam nadzieję, że nie. Oczywiście tutaj koledzy z, z Rosji już się udzielają. Ktoś tutaj sobie lokaustem jedzie. Zobaczymy, może nam się uda go uszczknąć troszeczkę. Uwaga. Uuu, lo, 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 lo. O, lo, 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 lo. I proszę bardzo, już się zaczyna. A, i pogralim. Pogralim. O ja. No, dobra. Robimy to w inny sposób. Będziemy jeszcze... Albo nie, zagramy to tak, jak kiedyś się grało. Bez golda. Bez golda. Jakie screenshoty można tu robić? O! Jaki wyrzut! Bardzo dobry. Tu czternaście, czekaj. Można, co? Nie można. Aha, ale tutaj nie działa. Dobra. Lecimy do rowu. Czym jak to się grało kartoflem za tamtych czasów, lat? Ja wtedy, mając jedenaście lat, jeszcze nie przypuszczałem, że będę w stanie wydać tyle pieniędzy na tę grę. Wydawało mi się absurdem, jak można tyle wydawać. Oj, nie mogę, nie możemy zjechać. Aha, no tak. Jak tu się zjeżdża? Z której strony? <laughs> No Jezu, ale przypał. O, tutaj sławny matchmaking plus, plus cztery. No nie da się tu zjechać. A tam dopiero. Dobrze, jakie tu są parametry? A, takie jak były. Dobra. Słowo daje tę artylerię tutaj, to jest zło. Nie no, bez jaj, serio? Nawet z tego nie można? To jak ja mam tam zjechać? No nie mówcie, że nie można było tam zjechać. Ale jaja. To nie można. To mogłem pojechać tamtędy. Kurde, się nie popisałem. No dobrze, dobrze. Chyba będzie bitwa jakaś powtórkowa. <laughs> Piękna jest ta gra, piękna. Lagów nie ma jeszcze, o dziwo.
No tak, w sumie. No nie można było tam szorować tym wąwozem. No, type jest. To my walniemy sobie środkiem. A zobaczymy. Czwórki są, znaczy były. No i co, nic nie będzie? Wyobraźcie sobie, jakby teraz tak grać na nowo. No nie, chyba nie wyjedzie. trzy jeden, a ja nie mam nic. Były jeszcze czasy, kiedy nie wiadomo było, czy zrobiliśmy dobry wynik, czy nie. No. No wtedy myślałem zawsze, że pociski, które mają większe obrażenia, są dużo lepsze. O Jezu, ale spaliłem ten początek na tej mapie. Może coś tam będzie widać. Tam typa widzę. Jest K W. Dobra, będzie mój. A możesz spróbować, kolego, możesz spróbować. Jest! trzysta siedemdziesiąt jeden. Ciekawe, co wtedy te piątki czuły. Myślę, że, że nie były zbyt zadowolone. Ale zostało. O Jezu! Już, już artyleria dała znać, że żyje. Ale wysokie losowania. trzysta sześćdziesiąt osiem. Bardzo wysokie losowania. Kurde, ta artyleria, no. O, no i zobaczcie, no. Jeszcze type mnie skądś ściągnął. Urgh. dziewięć do czterech. No dobra, lecimy kolejną bitwę, no co? Nie będziemy czekać. Bierzemy sobie T jeden. Lecimy. Kolejna bitewka, stepy, stepy, stepy. Na stepach jeszcze nie grałem na klasiku. Na streamie nie udało mi się trafić na tą mapę. Pojedziemy sobie na przepychacz. Nie pamiętam tej mapy. O, a nie. A tak, czekajcie. To jest jeden z tych czołgów, który chciałbym mieć jako kolekcjonerkę. Jestem ciekaw, czy zostanie kiedykolwiek wprowadzony jeszcze i nie będzie kosztował trzysta złotych. Wartość kolekcjonerska, no niesamowita.
Jedziemy. Tutaj jeszcze jest V K trzydzieści zero jeden H z Kuniszem. No naprawdę rewelacyjne działo. Jak na tamte standardy. Oczywiście sześć artylerii. I pomyśleć, że trzy teraz to za dużo, co nie? No nie. Znacznie <laughs> się trafiało na sześć, to to był dopiero tilt. I teraz co gorsze, nie? Dostawanie na strzała czy ogłuszenie. Teraz te nerfy artylerii będą, więc zobaczymy. Tutaj jeszcze ten potwór z tym działem sto dwadzieścia dwa milimetry. Kawał fantastycznej historii, to trzeba sobie powiedzieć jasno. A, tak, bo tutaj jeszcze na szóstym poziomie ten czołg został zmieniony na tier piąty. Dobra, mamy K W K. Czy on tutaj, czy dam radę go przebić? Dam radę chyba. Pięknie. Stare dźwięki. Walimy, już arty walą. Ja chcę wejść coś. Nie wchodź. A coś mnie z tyłu. O, patrzcie, co się dzieje, jak artylerię biją bez litości. Zero żarówki, nie wiemy, czy jesteśmy widoczni, czy nie. Walimy K W K. Weszło. Czy te dwudziestka ósemka tam jest? Czy coś tam jest? Weszło. Nasz jest. Pięknie. Pięknie. cztery do sześciu. Lecimy dalej. Jedna z lepszych bitew. Zagramy sobie jeszcze jedną bitewkę na kartofelku. I co? I kończymy. Oczywiście dzisiaj jeszcze sobie pogramy troszeczkę na streamie w klasika. Bo chyba już nie będzie takich, takiego obciążenia. pięć do siedmiu, także słabo. Mamy trochę obeków. Może sobie przeładujemy, bo artyleria gdzieś tam się czai. W ogóle ten czołg jest bardzo szybki. Nie, nie wiem, jak pierwszy raz nim grałem, to nie pamiętam, żeby poruszał się z takimi prędkościami. Chyba będzie trzeba odkupić. To zobaczyć. No naprawdę pięknie jedzie. Dobra, sprawdźmy. Mamy tutaj sukę.
Gdzie jest? Aha, no to pięknie. W ogóle i z drugiej strony, no nie zwróciłem uwagi. Nie zwróciłem uwagi, szkoda czasu. Wrócił nam czołg? Wrócił. Pięknie. Lecimy dalej. Kolejne bitewki. Kolejna mapa, Fiordy. Na dziesiątki tym razem. Zobaczcie i zobaczcie, gdzie te pięćdziesiątka się znajduje. <laughs> Lighty miały ciężki żywot, bardzo ciężki żywot. Zobaczcie, te pięćdziesiąt, aż sześć poziomów różnicy. Niesamowita sprawa. Mapa w ogóle zupełnie inaczej. A dobra, już prawie już wiem. Zupełnie inaczej. O, wtedy czołgi typu Maus sto siały prawdziwy postrach na mapę. No tutaj jest to jeszcze dwa tysiące czterysta H P. A Maus? No, jeszcze nie wiemy. Dobrze. Powiem wam, słońce mi razi tutaj prawą gałkę oczną. Mi trochę to przeszkadza. Coś nam tutaj się wyświeci, czy nie? A spróbujemy na środek. Spróbujemy na środek. Jeżeli nie będzie sety, to będzie fantastycznie. Ile artylerii? trzy, pięć. Tutaj jeszcze nie było w ogóle artylerii dziewiątego poziomu. Ós-, ósemki tylko. Uwaga. Obawiam się, że to będzie prawdziwy błąd. No co najwyżej zobaczycie większość porażek w moich bitwach haniebnych. Patrzcie, w ogóle spota nie ma. O jest. Odbił się! No ale ten już się nie odbił. No i zobaczcie, dwie artylerie, dwie i koniec. Wiecie co, ja chyba jednak wolę tą mechanikę ogłuszenia. Zdecydowanie. Ja pi- Nie no, to nie może się tak skończyć. Jeszcze jedno. Ach. Ja. Ech, ósemki, ósemki. Ciężki był to żywot. Oczywiście tutaj mówimy do nowych graczy przede wszystkim, którzy nie mieli jeszcze styczności w ogóle z wotem starym. Zachęcam, zachęcam naprawdę do zagrania, żebyście poczuli to, co kiedyś my gracze czuliśmy.
I poczuć przede wszystkim ten klimat tego, co było. To jest naprawdę, to jest historia, to jest historia naprawdę wspaniałej gry o czołgach. No i co ja mam tu zrobić? <laughs> No dobrze. Może, może przykampimy troszeczkę. Uff. Sorry. Wtedy o typach pięć heavy nie było mowy. Nie, no nie wierzę. A miałem przeżyć dłużej na kampie. Już mnie coś wyspotowało. Dobra, stoimy tutaj. Jezu, no to nie wiem, no. Możemy sobie jedynie porozmawiać. Już? Koś... O, patrzcie, jest K W. Ale <laughs> jest. Co za żałość. W ogóle jestem ciekaw, co tu spotuje. A te pięćdziesiąt dwa. Najpewniej. No nie. O, już walą. O Jezu. No jednak nie pogramy. Mogłoby na trójeczki wrzucić, ale chyba się nie kwapi za bardzo. Mam nadzieję, że na streamach będzie nieco lżej. No i tam misa widać, no ale co z tego, co z tego? To nie wejdzie. Taki mały zoom. Arta. Może chociaż jakiś strzał jeden, co? No chyba niezbyt. Że ludziom się chce artylerią grać w ogóle na tym trybie. Ech, słuchajcie. Wydaje mi się, że jeszcze jeden odcinek się pojawi z WoT Classic, ale z czołgu T trzydzieści, który jeszcze był na dziesiątym poziomie wtedy. Eee, no nie poszło, no ale trudno, no wiecznie wygrywał nie będę. <laughs> W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, o zostawieniu subskrypcji oraz komentarza, by być zawsze, zawsze na bieżąco. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!